Witam wszystkich. Dzisiaj bitwa pod Smoleńskiem. Bitwa pod Smoleńskiem, która miała miejsce w latach 1633-1634, zwycięska dla nas, była jedną z dwóch bitew, które, można powiedzieć, Polska miała pod Smoleńskiem. Chociaż ta druga bitwa pod Smoleńskiem, to Polska była tylko jedną z części składowych armii Napoleona. I o niej będzie kiedy indziej. Dzisiaj bitwa pod Smoleńskiem, nazywana też odsieczą smoleńską. Bitwa bardzo mocno różniąca się od tych wszystkich innych walk prowadzonych na tej naszej wschodniej granicy w XVI, XVII, XVIII wieku, ponieważ była to bitwa mocno wykorzystująca artylerię, piechotę oraz była to bitwa, która w większości była bitwą pozycyjną. Oczywiście ta nasza świetna kawaleria, jazda też była wykorzystana, ale była tylko jednym z elementów składowych. Konnica odcinała wrogów od zapasów, mocno wchodziła w ich terytorium, używana też była w czasie ataków, bitew, ale była tylko częścią składową. Szkoda, że w innych walkach, wojnach niestety to wykorzystanie tej walki pozycyjnej, piechoty, artylerii, przewagi, jaką to wszystko daje, niestety nie było tak wykorzystywane jak w czasie tej bitwy. Bitwa pod Smoleńskiem rozpoczęła się 7 września 1633 roku, zakończyła natomiast 24 lutego 1634 roku i jej celem było przerwanie oblężenia Smoleńska przez Rosjan. Smoleńsk był oblegany przez Michaiła Szejna, stojącego na czele około 34,5 tysiąca żołnierzy. Miał do tego 158 dział. Przeciwko niemu stanął król Polski Władysław IV, który zgromadził maksymalnie 35 tysięcy żołnierzy. Pamiętajmy jednak, że te 35 tysięcy żołnierzy, ten stan został właściwie osiągnięty pod sam koniec bitwy, ponieważ te kilka miesięcy, kiedy ta odsiecz smoleńska trwała, to ci żołnierze cały czas przybywali i w początkowym okresie król Polski miał ledwie kilka, kilkanaście tysięcy żołnierzy. Oni powoli, powoli się zbierali. Jednak, ponieważ oni byli bardzo skutecznie wykorzystywani, Polska miała właściwie cały czas przewagę. 7 września to uderzenie naszych sił i w rezultacie udaje się zdobyć most prowadzący do Smoleńska. Dzięki temu udaje się dostarczyć do Smoleńska zapasy oraz dodatkowych żołnierzy. Dzięki temu ta obrona smoleńska staje się niezagrożona. Rosjanie nie będą od tego momentu w stanie zagrozić zdobyciem tego Smoleńska. Dzięki temu dostarczeniu tych zapasów i dzięki tej obecności króla polskiego i jego armii i zaraz usłyszymy. Oczywiście po tym zdobyciu tego mostu cały czas walczono. Rosjanie prowadzili kontrataki i choć nawet w kilku momentach nasz król, jego życie było zagrożone, to mieliśmy cały czas przewagę. Tak jak wspomniałem, bardzo duża rola artylerii i piechoty. Szkoda, że o tym później zapomnieliśmy w te dziesiątki lat później, ale bardzo skutecznie stosowano artylerię, wojnę pozycyjną, budowano bastiony i całą masę innych fortyfikacji i to wszystko świetnie wykorzystywano. Dzięki naszym zwycięstwom i tej skutecznej taktyce do 23 września północna część Smoleńska została, można powiedzieć, odsłonięta, uwolniona. Ten dostęp do Smoleńska, zagrożenie ze strony rosyjskiej ograniczyło się tylko do pewnej części Smoleńska. I tu śmiało można powiedzieć, że od tego momentu strona rosyjska już nie ma szans na zwycięstwo. Ale liczyli, że Polakom po prostu zabraknie pieniędzy dla wojska. No w końcu ktoś, kto się interesuje historią Polski, doskonale wie, że XVI, XVII i XVIII wiek to bardzo dużo przegranych bitew i wojen, no i w końcu to doprowadziło do upadku Polski, które były rezultatem tego, że nie mieliśmy wojska, bo nie miał kto za to wojsko tym żołnierzom zapłacić. Zawsze brakowało pieniędzy. Dużo rzeczy było przegranych, dlatego że na przykład zamiast 10 tysięcy żołnierzy przyszło 1000, bo nie miał im kto zapłacić. I Rosjanie właśnie na to liczyli. Jednak w przeciwieństwie do tych wszystkich innych bitew, wojen z tamtych okresów, tych pieniędzy nie zabrakło. I 3 października Shein postanawia, dowódca rosyjski, że odsunie się od oblężenia i postanowił bronić się, walczyć w obozie obwarowanym, czekać, można powiedzieć, po posiłki, żeby tych przeciwników swoich, czyli nas, Polaków, zniszczyć. Zrobił po to 10 miesiącach oblężenia. Smoleńsk był oblegany przez 10 miesięcy. No i cały czas liczył na odsiecz. Żeby móc skutecznie zniszczyć obóz wroga, zdobyto żarowonkowe wzgórza. Polacy je zdobyli 19 października. Polacy następnie zbudowali ufortyfikowane pozycje obronne. Dlaczego później zapomniano o tym, że da się to robić, że da się te metody wojskowe pochodzące z Europy Zachodniej stosować, nie mam pojęcia. I cały czas wykorzystywano polską, litewską jazdę, żeby odciąć Rosjan od zapasów, żeby prowadzić ataki w głąb Rosji, bardzo skuteczne. Rosjanie mieli problemy z opałem, z paszą dla koni. Siły polskie były bardzo skuteczne, jeśli chodzi o odcinanie Rosjan od tych zapasów. Dosyć, że odcinały je od tych zapasów, to cały czas prowadzono ataki w głąb Rosji. Do tego Rosji też zaczynało powoli brakować pieniędzy. Na odsiecz raczej nie mieli co liczyć. Ciągły ostrzał artyleryjski ze strony polskiej i w rezultacie tego w końcu doszło do rokowań. Nie mieli szans na odsiecz, cały czas byli atakowani. Te problemy z paszą dla koni, z opałem, z żywnością stawały się bardzo, bardzo... Kapitulacja to 25 lutego 1634 roku. Z armii rosyjskiej do kapitulacji, można powiedzieć, dożyło 12 107 żołnierzy. Straty po stronie polskiej to około 4000 żołnierzy. Czyli z 34,5 tysiącznej armii z życiem, można powiedzieć, wyszło troszkę ponad 12 tysięcy żołnierzy. Tu należałoby jeszcze doliczyć straty rosyjskie, które były spowodowane atakami polskimi w głąb Rosji. Zniszczono około 1000 wiosek, rozbito wiele takich mniejszych oddziałów wojskowych rosyjskich. No i można śmiało powiedzieć, że to jest jedna z tych największych zwycięskich bitew w historii Polski, o której niestety nie pamiętamy, a powinniśmy, ponieważ wykorzystano wtedy najnowocześniejsze techniki wówczas militarne, wojskowe. Świetnie sprzęgnięto tą piechotę, wojnę pozycyjną, artylerię i konnicę. Zadano poważne straty. Udało się te pieniądze cały czas utrzymać, żeby było na żołdy dla żołnierzy. No i potężne zwycięstwo, nie do końca wykorzystane jak zawsze, no ale coś, o czym należy pamiętać. Coś, o czym należy pamiętać, że to nie tylko Wiedeń, Grunwald, Chocim i cała masa innych walk, ale też taki Smoleńsk, bitwa pod Smoleńskiem, która pokazała, że Polacy jednak potrafili wtedy walczyć nie tylko swoją jazdą, potrafili mieć pieniądze, kiedy trzeba i potrafili zadawać gigantyczne straty swoim wrogom i przez naprawdę kilka miesięcy Prowadzić skuteczną walkę i mieć cały czas przewagę, nie utracić jej, nie pokłócić się pomiędzy sobą. No szkoda, że to wyjątek, a nie reguła w tamtejszych czasach, ponieważ gdyby ta Polska, raczej Polska z Litwą działały tak jak wtedy, oczywiście wtedy też były duże problemy, to nie było takie hej siup, to no, historia by się potoczyła inaczej, ale od tego to może będzie kiedyś inny kanał o historii alternatywnej. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Do usłyszenia ponownie.